Dzień dobry. Dzisiaj temat moje dziecko nie może się zaadoptować w placówce. Więc jeśli temat dotyczy to Twojego dziecka ma problem z przedszkolem czy żłobkiem, proszę zostań i wysłuchaj do końca. Cześć, nazywam się Ewa Dawidziak i zapraszam na kanał Totalna Biologia a Dzieci. Czy wiesz, że Twoje samopoczucie, Twoje przekonania, Twoje drzewo genealogiczne mogą wpływać na choroby i nastrój Twoich dzieci? Sprawdź, jak sobie z tym wszystkim poradzić i zmienić Wasze życie na lepsze. Zapraszam serdecznie.
Tak naprawdę to, czy dziecko będzie z chęcią zostawało w jakiejś placówce, czy nawet, może nawet niekoniecznie w placówce, ale na przykład może być u dziadków albo innych osób, to tak naprawdę wszystko zależy od Twojej postawy, tak naprawdę, tak? No bo jeśli Ty masz jakiekolwiek lęki, wyrzuty sumienia, analizujesz, no to tak naprawdę dziecko też ma obawy, tak? Tak jak Ty masz obawy, to dziecko też ma obawy. No bo jeszcze raz Wam to powtarzam, że to, co jest w Tobie, jest i w dziecku, tak? Zwłaszcza im mniejsze, tym bardziej, im bardziej jest przyklejone do Ciebie, tym bardziej ono czuje Twój stan. I tak naprawdę to, co nawet obserwuję, nie tylko podczas konsultacji, ale też takie w życiu prywatnym, to jeśli są rodzice, tak? Na przykład mam znajomych, którzy, no nie wiem, no dziecko idzie do żłobka i oni analizują, bo oni wiedzą, że ono musi iść do żłobka, bo oni muszą iść do pracy, no bo bez tej pracy byłby problem, tak, z ich utrzymaniem się i funkcjonowaniem, to po prostu, wierzcie mi, to dziecko nie choruje. Jasne, ono bardziej potrzebuje jednak tej mamy i bliskości, no bo doszło do tej rozłąki, no ale jeśli w zdrowy sposób później po tym żłobku jesteś obecna dla tego dziecka, jest przytulanie skóra do skóry, jest się uważnym dla tego dziecka, no to ono nie będzie chorować i nie będzie miało żadnych deficytów. Bo tak naprawdę tutaj nie chodzi o dziecko, że ono ma problem, tylko problem jest w tym, że ty masz problem. Albo może być, że masz złe doświadczenia, bo może twojej mamy nie było, bo tęskniłaś, bo może ty doszło u ciebie do jakiejś rozłąki, tak? Albo może tak być, że to ty masz problem w kontaktach społecznych i twoje dziecko pokazuje to po prostu całym sobą w placówkach, tak? Bo może ty czułaś się niedowartościowana, może ty z jakichś powodów nie lubisz ludzi, albo boisz się tych ludzi. Tutaj ten problem trzeba rozwiązać, więc tutaj nigdy nie chodzi o dziecko. Takie mam doświadczenia. Zawsze, za każdym razem, jeśli rodzic przychodził do mnie, że jego dziecko nie może odnaleźć się w placówce, z jakichś powodów, to z reguły znajdowaliśmy tam traumy tego rodzica, albo te obawy mamy, że ono sobie nie poradzi, nie da rady, będzie tęsknić, czy wszystko będzie dobrze. Jeszcze raz powtarzam, jeśli ty masz obawy, twoje dziecko też będzie miało obawy. Jeśli ty miałeś złe doświadczenia w swoim dzieciństwie, że ta szkoła była dla ciebie zła, albo że ciągle w tej szkole myślałeś, co jest w domu, bo nie wiem, był może pijany ojciec albo mama, która bardzo chorowała, tak? No to to też może pokazywać, że twoje dziecko boi się o ciebie i też nie chce chodzić do placówki.
Bo pytanie też, jaki ty masz stan psychofizyczny? Czy ono ma podstawę, że się o ciebie bać? Co się dzieje w twojej głowie? Co się dzieje w twoim ciele? Jakie dorabiasz historie? To jest bardzo ważne, żeby poukładać sobie w sobie, nie w dziecku. Bo za każdym razem, jeszcze raz powtarzam, kiedy miałam ten temat, pracowałam z reguły z mamą, to dziecko nagle zmieniało się o 1000 stopni. Ono chciało chodzić do tej placówki i było bardziej otwarte. Bo jeśli ty się otworzysz na życie, to twoje dziecko też się otworzy na ludzi. Tak to trochę działa. Dziękuję za dzisiejszy odcinek. Jeśli Cię spodobał, będę wdzięczna za lajka i za jakiś komentarz. Może właśnie masz jakieś doświadczenie w tym temacie. Dziękuję i do zobaczenia w następnym.